Bardzo mi się podobają takie radzieckie konstrukcje. Jest to takie połączenie wszelkich niezawodnych technik i osiągnięć nauki połączone z ogromną jakością materiału, którego został wykonany właśnie ten odlew. Zobaczcie, to są najlepszej jakości na świecie materiały, z których powstał ten silnik. I to cały czas działa, cały czas możemy tym jeździć, możemy użytkować to. Jest to naprawdę niesamowity motocykl. Możemy się zastanawiać, a na pewno jest jakiś lepszy i tak dalej. No cóż, dźwięk tego silnika powoduje, że człowiek pamięta to, jak ten silnik pracuje. No jest niezwykła łatwość obsługi tego motocykla, jego wytrzymałość. Motocykl ten naprawdę został stworzony z myślą po to, żeby służył człowiekowi, żeby człowiek taki, nawet który nie zna się na mechanice, był w stanie naprawić ten motocykl i cieszyć się nim, jeżdżąc na nim. Mińsk 125. A teraz wam pokażę, jak ten silnik pracuje, jaki jest dźwięk tego silnika. Zobaczcie sami. Zobaczcie sami, naprawdę to, co usłyszycie, pozostawi na was na pewno miłe wrażenie, bo dźwięk ten, który ja tutaj słyszę teraz na żywo, zupełnie troszkę inaczej różni się od tego dźwięku, którego wy słyszycie teraz, bo wiadomo, jest jak jest, ale gdybyście teraz tutaj byli razem ze mną, na pewno tak jak ja, siedlibyście sobie na spokojnie, posłuchali tego pięknego dźwięku. Jak ja w ogóle lubię odpalać takie silniki, no chyba to jest, chyba nie ma nic lepszego w życiu dla mnie, jak robić taki przepał. Uwielbiam ten dźwięk, bardzo lubię muzykę, lubię grać też na gitarze, lubię jakieś takie rzeczy związane z muzyką, ale silnik spalinowy jest dla mnie czymś niesamowitym, po prostu jest to takim cudownym urządzeniem, które energię zamienia na energię i przy okazji tego powstaje ten piękny dźwięk. Zatem słuchajcie teraz, co wam pokażę. Mińsk 125. Sprawność, niezawodność, prostota w naprawie. To wszystko powoduje, że ten motocykl został zbudowany po to, żeby długo, długo go użytkować, żeby móc odbudowywać go w razie jakiejś usterki, naprawiać i jechać. Jechać dalej. Teraz zaraz będziemy robili przepał tego wspaniałego motocykla. Już tutaj się do niego dobieramy pomału. Nawet dźwięk tego motocykla jest naprawdę solidny. Słychać taki potężny, stłumiony bas. Zaraz zrobimy przepał, to posłuchacie sobie, jak pięknie ten silnik potrafi pracować.
Tak mi się fajnie słuchało tego silnika. Momentami odpłynąłem. Ale cóż, teraz trzeba go wyprowadzić i robić następny przepał. Zatem pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, siema.